Deformacja stawów. Jak możemy pomóc? Gdy staw deformuje się, to znaczy, że w nim przychodzi e, jakiś proces zapalny. Lekarze zasadniczo leczą sam proces zapalny. Chcą Was uratować od bólu, oni chcą zatrzymać deformację, stan zapalny stawów. Ale lekarze bardzo rzadko się zajmują tym, aby nakarmić nasz układ kostny. Maksimum to dadzą witaminę D oraz wapń. Nam potrzebne jest tak długo i tak jakościowo nakarmić swój organizm, żeby zregenerować stawy. Pamiętamy, że zdrowe stawy nie da się zbudować bez dobowej normy białka, bez dobowej normy wody. A co możemy dać naszym stawom? To omega trzy, dwa trzy gramy, a potem sproszkowany koralowiec Coral Mine, abyśmy zatrzymali procesy zakwaszania w organizmie. Żeby zatrzymać procesy zapalne w stawach, bierzemy boswellię. To wszystko wymienione trzeba stosować, dopóki nie minie ból, a potem na stałe stosować chondroprotektory, czyli chondroityna, glukozamina, organiczna siara i jeden raz do roku wystarczy picie płynnego kwasu hialuronowego oraz kolagenu.